U, nagrywam. Ty.
Dobra, cześć, siemanko, z tej strony Cloux.
Polek.
Tak, jesteśmy z Polkiem. I gramy Planetside 2.
Gramy. Zgadnij się, ile mam FPS-ów.
No ile?
Zgadnij.
No nie wiem, 3. 17, dobra, chodź gramy.
Zgadłeś. <laughs>
Ja mam 17, gdzie idziemy?
Przed siebie. Nie no,
Gramy z snajperami, więc jest fajnie. Chodź, no idź.
Cloak się nie zna, więc ja mówię.
Ten, co się zna, odezwał. Ma grę dłużej niż...
No, przynajmniej wiem, jak się tepać. Patrz, naciska się E, robi się takie coś. I tutaj się gdzieś tutaj, o, na przykład. Ej, naciśnij M, czekaj, weź, ja ci się pokażę, gdzie się tepnąć się od razu na wojnę.
No dobra. Nie, nie chcę. Albo dobra, no idziemy na wojnę.
No E.
M.
Znaczy, no nie wiem, czy to będzie wojna. I tu masz klik to continue, nie?
No kliknąłem.
No i tu masz tą całą mapę taką pokazaną.
Eheś.
I na niebieskiej połowie, czyli po prawej, tu masz jakieś takie Amsterdam, nie? Tu dajesz Del
Nie widzę tego.
Pol. Trzeba już się wytłumaczyć.
Dobra, będziemy szli. Chodź.
Ojej.
Chodź. Bo ci strzelę w... Chodź, idziemy.
Się ogarniam na razie, w którą stronę idziemy. Się nie śmiał. W tamtą kierunek musimy iść.
No to chodźmy.
Tu już. To będziemy szli. Ja jestem za tym, żeby zrobić cięcie, bo widzowie się trochę pomęczą.
No dobrze, no to zaraz wracamy.
Który się robiło? 9?
F9, tak. My już jesteśmy, jak widzicie, się tu skampiliśmy.
Dzień dobry. <laughs>
I idziemy.
Chodź,
Jak widzicie, już są wrogowie. Tamci czerwoni to są wrogowie. Właśnie Polek mnie oświecił. O, tutaj on stoi przed nami. Ten, co teraz sobie schował i wyjął jakąś inną broń. Więc czemu ty wstałeś?
nie wiem. Moim zdaniem jesteśmy snajperami, a wchodzimy na frontala, no pozdro.
Dobra, już. Nie mówmy, kim jesteśmy.
Bądźmy głośni teraz.
Bądźmy anonimowi.
Dobra, teraz sobie mam trochę lipę, bo jak tutaj jest fajna miejscowa jest dość. Boże.
Możemy się tu gdzieś skampić. W sumie nawalać wiesz jak.
Ale z drugiej strony był przejście, nie wiem, czy to łatwo potem wykminić. Tu snajper właśnie.
Ej, to ty tu idziesz, tak sobie podskoczyłeś na most?
No.
Tak, dobra.
Chodź, idziemy na frontala, bo nie ma nic.
Bo nie ma...
Jak się wybiegałem portal, lol.
<laughs> Czekaj na mnie. Ej, weź no. Jesteśmy drużyną. Aha.
Wejście, nie lubię tego pistolecika.
Czemu? No właśnie, nie lubisz?
Nie lubię pistolecika tego.
No to czemu go trzymasz?
No bo... Tak, najlepiej ze snajperki na frontala jechać. Czy widzisz tą kropkę na tym? Na kropkę na mapie?
Nie bardzo.
To uważaj, bo są nad nami. Tu, widać. Chodź, chodź, uciekaj wcześniej. Chodź tutaj za to drzewo, tu gdzie ja. Tu sobie możemy przykampić, ale... To jest złe miejsce w sumie, bo tu mało osób chodzi.
Czekaj, bo leci na nas czerwony śmigłowiec.
Ale nie wchodźmy tu Boże. I chyba się rozbił. Chyba kogoś widziałem.
O, rozwalił się. To nasz się rozpieprzył.
Ojej, kamikadze.
Oj.
A tam widzę mojego Bruno. Tam, o, widać jeszcze go, jak go na ziemi leży.
No dobra, i co my teraz robimy?
Kampimy i patrz tutaj na ten. Widzisz tutaj, co tak strzela? To tutaj może do tego człowiek podejść, ja on to wszystko robi.
Czemu ty nie kucnąłeś?
Ej, albo mi się wydaje, bo no, na mnie zbinował, ale nie strzela pewnie.
Aha, tu. Ja sobie na niego mogę go w tej maszynie załatwić, czy nie?
No, ale on nie wie. O, jest tam, jest tam. Kurczę, bije, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Aj, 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 aj. Prawie. Mogę się tutaj uleczyć jakoś?
Nie, schowaj się, schowaj się, ja gdzieś uciekam, koleś mnie znalazł.
Dobra. A jak my jesteśmy niewidzialni, to oni nas widzą i tak?
No, jest taka plama lekko rozmazana, ale nas nie widzą, więc.
Ale ników naszych nie widzą.
No, nie widzą. Ale ja zwyczaję dziwny. X-raya miał.
Oni mają fajną kryjówkę. Gdzie ty jesteś? Aha, ty jesteś tu. Dobra, idę do ciebie.
W sumie to jest fajna kampa, tutaj jest skakówka, można tu zejść. Gdzieś tam trzeba było łatwo wiedzieć, jak ja
Dobra, myślę, że wejdziemy tutaj.
Koleś.
Wow, co to było?
Kucaj, kucaj na dół, bo ci tam z tym czymś zastrzelam. Żeby cię nie było widać. Ja spróbuję tylko kogoś siebie. Ale ktoś nas raczej w tym celował, bo... Ale nie musiał, bo to jest samo nie może.
Ja tam widzę tylko czerwony ten, także... Nie.
W ogóle jesteśmy w Fioleciowi i gramy na serwerze Helios. Chyba, tak? Helios?
No. Także jeżeli byście chcieli z nami pograć, możecie próbować szczęścia, może wam się uda akurat trafić, jak będziemy grali. Chociaż myślę, że w najbliższych dniach to będzie bardzo łatwo wam widzowie...
Czołg, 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 czołg.
O fuck.
Widzisz go na tym? O, tu jedzie chyba. Nie, nie jedzie. Dobra, nie jest.
Dobra, chodź, idziemy gdzieś tam, spróbujemy do nich wbić, co ty na to? O! Dobra, to co?
Nie, ja sobie inżyniera wezmę jakiś. O, tam jest koleś, tam koleś był. Widzisz go? Tam na dole.
Nie, nie widzę.
On nie umie dobrze strzelać. Zwyczajnie. Ja dostałem.
O fuck.
Myślę, że chyba spoko, ja też.
Ja dedłem. Dobra, to myślę, że kończymy ten odcinek.
Koniec już? Ja jestem do inżyniera.
No. Co ty na to? Co ty na to?
Ja teraz serwery. O, to znowu ten.
To ja wezmę też inżyniera. To który to jest inżynier? Light Assault?
Spawn Us. A nie, sorry, co ja mówię. Engineer jakiś. Ten klucz taki.
Dobra, znowu na pierwszym się spawnujemy.
Na pierwszym, czyli The Crow.
Dekown.
O, właśnie o to mi chodziło przez cały czas.
Od razu w bitwie się spawnujemy?
Nie, tam zawsze bitwa była, jak ja grałem.
No dobra, no to teraz myślę, że zginiemy albo kogoś załatwimy i kończymy, nie?
Ładujesz mi się, poczekaj na mnie. Dobra, jestem.
Widzę cię właśnie.
Dobra, też ciebie widzę, no.
Jakbym bardzo ładowało.
Poczekaj na mnie, bo mnie laguje w tej kuli.
Ja pierdzielę, jak to wyskoczyło. Jakiś strzał.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj o, wyszłem.
A w związku z tym, że mam takie lagi, to nie wiem, gdzie ty jesteś.
Za tobą.
A. No.
Ja tu mam 8 FPS-ów.
Ale mamy dużo broni.
Ty. Może tak myślę,
Co to jest za karta?
Patrz, co ja tu postawię. O, a trochę w miejscu.
A ja tak... O! Ja też to sobie postawię. A jak ty to postawiłeś? O! Jest.
Chodź, to już ja nie wiem czemu, ale pokazałem to V. Tak jest.
Ale przeszkadza to żółte.
Zielony.
Zielone.
Padło.
Widzisz tam coś? Ty tam coś widzisz?
No.
Ja tylko widzę kropki.
No ja to samo robię, daję go w Sorry. Masz ammo. Ammo. Am.
Kuźwa, no.
Co? To jest dziwne, on dawać nie może. A czy on może, a ja nie.
Dobra, ja spadam dalej. No, ja wam pokażę.
No, to no.
Bo ja nie grałem nim, ja grałem kimś innym, tylko nie wiem kim.
Ale nie, ty masz przecież odzież to wezmę, bo to taki tam.
A to może jakimś innym.
Zauważyłem? To mój samochodzik nie zniszczyli.
Mhm.
No to, bo ja tu miałem cały czas pokazane, czy ktoś do niego weszedł, czy coś.
O, ale mamy ładną broń. Dobra, gdzie idziemy?
Ja zeszłem, ale nie zeskakuj tak po kamień, tylko spokój. Ja tak pewnie słaba gra. Samochód tu jest drogą.
Poczekaj na mnie.
No, myślałem, że może.
Dobra, zobaczmy, co ja tutaj mam za bronię. Myślę, że teraz będę szedł z tym małym.
Teraz bym się jeszcze nie strzelał.
Czemu to nie strzela?
Aha, bo to nie jest ten mały, tylko to jest... Uciekaj, bo cię strzelają. To jest...
Oha, dopiero poczułem.
Ruszaj się tylko. To jest do naprawiania różnych uszkodzonych samochodów tutaj.
Mhm. Dobra. Ja myślę, że teraz skampię tu.
Czy no...
Dobra, chyba ja uważam, że to już koniec odcinka.
Jak mi pierwszy raz.
No.
W sumie <laughs> ja bym sobie pograł, bo ja to grałem.
No to pogramy, ale odcinek skończymy już.
To jest premiera, zapowiedź.
Tak, to była taka zapowiedź, dalsza część.
Że? Jakbym go ściągnął, ten sobie ale kuźwa zrobiłem.
A, ściągnąłem kogoś. Ja żyję.
Ściągnąłeś go?
Mhm.
Jakiś Idzie się nie wiem.
Oj.
To co nie?
Dedłem.
No, kilka pogram.
No dobra, no to już chyba będzie koniec.
Snajperem sobie pogram. No nie.
Dobra, no to ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
Narka F9.
Tak.